Cześć, dzień dobry wszystkim. Kolejny dzień grzybobrania. Wczoraj byłem na całkiem nowych miejscówkach. Jak widzieliście, były to trafione miejsca. Super zadowolony jestem. No, grzybków niestety później jeszcze w domu okazało się po przebraniu troszkę robaczywych, ale tak czy inaczej dużo tego było. Mimo wszystko nazbierałem sobie, nasuszyłem już, tak. I cóż, dziś przyjechałem na stare miejscówki. Póki co nie wygląda to ciekawie. Przeszedłem już kawałeczek. Grzybiarzy tu chyba było wczoraj sporo. Przypuszczam, bo widać, że są pocięte prawdziweczki, takie właśnie robaczywe leżą. Ale to nic nie szkodzi. Ma człowiek swoje jeszcze miejscówki, gdzie raczej nikt nie zagląda. To tam zajrzę ja. No ale tak po drodze tutaj pod tą sosenką zawsze znajdowałem, pod tymi sosnami. No, trafiły się. Trafiły się trzy sztuki ładne. O, tam nawet maślaczek dalej jest. Tu mamy trzy sztuki. Młodziutkie. No chyba. O, czwarta nawet tam jest. O, proszę. Dwie, trzecia i czwarta. Dobra. Zobaczmy, co to z nich będzie. A to są młodziutkie, widać po tych deszczach. Dopiero chyba one tutaj powyrastały. I proszę, mamy cztery sztuki na dzień dobry. Teraz je oczyszczę i zobaczymy, co będzie z nich. Okej. Zaczynamy. I mamy kolejne sztuki. Jeden. O, jaka beczułka ładna. Proszę bardzo. Jeden. I tutaj dwie. O, jak się pod igiełkami schował. O, proszę, elegancko. To muszą być świeże sztuki. Gdyby wczoraj tu były widoczne, to ktoś by je znalazł. Bo tam kawałek do przodu leżał taki jeden duży pocięty.
I proszę bardzo. Trójeczka kolejna. Dobra, trzeba iść do przodu. Tak wszedłem tutaj zobaczyć, czy tamta stara, dobra sosenka da jakieś dary. Ale jeszcze do niej nie doszedłem. Bo wcześniej po drodze na tego gościa trafiłem. O, i tam drugi, młodszy gość. Tu mamy takiego. Tu mamy maluszka takiego. O. Weźmy maluszka. Maluszek zeżarty cały. No nie no. Szok. Taki maluszek już cały obżarty, miękki cały jest. No, może z tego coś będzie. No, ten jest dużo twardszy. Ciekawe, czego maluszka tak zżarło. No. Dobra. Okej. Zaraz podejdziemy pod sosenkę starą. No i tu w tym lasku sosnowym taki sobie tutaj rośnie. W słoneczku się wygrzewa, ale pewnie tu ma sucho i jest robaczywy już niestety. No tak mają te pierwsze prawdziweczki. Większość robaczywych. Sztuka ładna. Zobaczcie. Patrzcie, jak pięknie wrzosy kwitną. Mówię wam, jaki zapach się piękny unosi. Ojejku.
Ale czerwonego kozaka ni w ząb. Nie widać żadnego jeszcze. A to jest ich miejsce przecież. To są ich miejsca. Dobra. Idźmy chociaż prawdziwków nazbierać. A może podgrzybki tam dalej jeszcze będą. Słuchajcie. Jest pierwszy. Pierwszy czerwony. Pewnie ten jedyny tu będzie. No ale to znak, że nie wyginęły. Coś się zaczyna dziać. Trzeba jeszcze poczekać, zobaczymy. No, jest tu mokro, no, czuję, że to jest mokro. No może, nie wiem. Jakoś w tym roku po prostu przysnęły sobie. Ale jest pierwszy czerwoniaczek. O, proszę bardzo. Pokręcony taki, tak jak ten wczorajszy prawdziwek fajka. Tu mamy i kozaka fajkę. <laughs> Dobra. Parę sztuk kurek tu znalazłem też. No i ogólnie no to lipa, nawet prawdziwka też nie widzę. A przecież tu też rosły prawdziwki. Nie wiem, co się dzieje z tym lasem w tym roku. Słuchajcie, znów była przeprawa przez bagna, żeby dotrzeć na miejscówkę. I po drodze kozaczki siwe spotkałem. Tam wcześniej też już na tych bagnach takie małe, drobne się spotykało. Ale o, tu mamy takie większe już siwki. Jeden, drugi, trzeci, tu czwarty we wrzosie, tam piąty. No może ich tu jeszcze będzie po drodze troszkę. A kto wie, może i czerwony jakiś się gdzieś chowa. Zobaczymy. Jak myślicie, zbieracze poroży? To chyba jest łosiowe, nie? Jeleni to tu nie widziałem, jedynie sarny. Łosie na pewno.
Dobra. Ja tego ze sobą nie będę nieść. Będzie mi zawadzać tylko. Może ktoś trafi. Zawieszę tu na gałęzi. Szedłem z tej dróżki tu na tą polanę. A tu na brzegu polany sobie rośnie. Sztuka. Taka sztuka. Na długiej nóżce. Ciekawe, czy jeszcze jakieś są tutaj. Bona jest śliwska. Pochmurzyło się coś trochę, ale to nic. Cztery prawdziweczki po drodze znalazłem. No niestety korzonki robaczywe, kapelusze trochę. Na suszenie tylko się nadają. A tu zobaczcie, podgrzybeczki się trafiły. Ten podgrzybeczek, drugi, trzeci, czwarty. No. I cztery podgrzybeczki. No ja tam do przodu cisnę i zobaczymy. Idę na taką miejscówkę właśnie. Polana taka z sosnami. Może będą prawdziweczki. Proszę. Na środku drogi sobie rośnie. Dobra. Prawdziweczek. Tam wcześniej szedłem też taką drużynką przez zwierzęta wydeptaną. Ktoś zna tereny tak samo. Bo widać było, że cięte były prawdziwki. No niestety robaczywe większość miał. Także pewnie jak ja bym je trafił wcześniej, to samo by było. Także wielkiej straty nie ma. Ale nic, pójdę tu do przodu, zobaczymy, co jeszcze tu spotkam.
Kończę na dziś. Chyba że jeszcze zajadę po drodze tam. Widziałem takie miejsce podobne do wczorajszej miejscówki. Wjadę tam w boczną drogę z asfaltu. Zobaczę. Może coś tam ciekawego będzie, bo dzisiejsza miejscówka stara. Zawiodłem się. Nie dość, że ludzi było pozbierane, wyzbierane już wczoraj chyba musiało też być. Miejscowi pewnie. Widać było ślady na rowerkach popylali. No. I tak ogólnie no to dużo robaczywych też było, tak? No to co dziś zebrałem, no, niecały koszyk różnej maści, prawdziwki, podgrzybki, kurki się trafiły, na te kozaczki siwe, które wam pokazywałem, tak? No tutaj na wierzchu to będzie pewnie do suszenia te prawdziwki większe. No i tak to tu wygląda na dziś, tak? Ale słuchajcie, pokazywałem wam poroże od łosia prawdopodobnie, tak? No, ciężko było mi to zabrać ze sobą. Byłoby mi jeszcze ciężej. Tym bardziej, że spójrzcie, co znalazłem po drodze. Jeszcze dalej, później tu idąc już w stronę samochodu. To jest jedno. A to jest drugie. To jest para, moi kochani. Po prostu niesamowite. To jest para. Takie mi się coś przytrafiło. Prawdopodobnie od łosia, tak? Bo jak mówiłem, jeleni to ja tutaj nie widuję. A sarnę? To za dużo chyba od sarny. Ale proszę o odpowiedzi w komentarzach, może znawcy tematu będą wiedzieć, czy to łoś, czy sarna. A kto wie, może jeleń. Tu damy zbliżenie. To prawdopodobnie łoś. A proszę o pomoc w odpowiedziach w komentarzach.
Okej. Takim ładnym obrazkiem zakończymy na dziś. Chyba że coś tam w tym nowym miejscu jeszcze po drodze zobaczę i znajdę. To coś dogram. A gdyby coś, to na razie trzymajcie się. Do miłego.